Co się stało? Popatrz. Naprawdę wy jesteście tak naiwni, że myślicie, że tak łatwo można mi uciec? Jakim cudem oni nas tak szybko znaleźli? Magia. Znalazła naszą lokalizację, bo używaliśmy zaklęć. To tak się da?
Jak widać, tak.
Ale musimy coś zrobić, tak? A tamto przejście? Dokąd prowadzi? Nie mam pojęcia. Żartujesz sobie? Cóż, trzeba próbować. Dobra, ja... Powiem w skrócie. Możecie walczyć i wszyscy zginąć, bądź się poddać i tylko w większości zginąć. Więc wybór należy do was. Lecz jeśli nie wiecie, kogo macie obwiniać za to wszystko, może Lucyy z chęcią opowie, jakim cudem zabiła Masona. A może lepiej, zapytajcie Alice, w jaki sposób okradła mi kryształ. A ty, Jack? <laughs> Wy naprawdę się nie domyślacie, co on przed wami ukrywa? O czym ona mówi? Alice? Nie wiem. Daję wam pół godziny. W innym przypadku moja armia zaraz zrówna ten budynek z ziemią. Dobra, ja, Aria i Dementi pójdziemy odciągnąć ich uwagę. A wy po prostu zróbcie coś z tymi kretami. Idę z tobą, nie ma mowy. Myślę, że im przydasz się bardziej.
Lucyy! Dementi, osłaniaj mnie.
I jasne, i jasne. Lucyy? Lucyy, co ci się stało? Ach, żyję. Zostawcie mnie i idźcie. Że co? Nie. Lucyy? Wyjdziesz z tego. Musisz wyjść. Alice. Już idę. Proszę. Przepraszam, Jack, ale nie umiem. Dobra, idźcie. Dołączymy do was. Będzie dobrze. Obejmij mnie. Nie idź bez ciebie. Nigdy. Cokolwiek by się nie działo, zawsze będę przy tobie. Hmm? Kto tam jest? A, to tylko wy.
Nie damy rady jej pomóc, Jack.
Damy radę. Wiem. Otworzymy portal do zwykłego świata. Tam na pewno jej pomogą.
Potrafisz to zrobić, Alice?
Nie do końca, ale warto spróbować.
Przyznam, że zaskoczyłaś mnie tą lokalizacją zaklęć. Gdzie Alice?
Zwiała mi. Nie mogę jej namierzyć.
Jest w zwyczajnym świecie.
I jeszcze coś. Lucyy jest ciężko ranna.
W końcu wszystko idzie po naszej myśli.